Bardzo cieszymy się, że w Krakowie, w kinie Kijów jest czas na Miłosierdzie Boże, są puszczane filmy o Miłosierdziu Bożym. Pamiętajmy, że Miłosierdzie Boże narodziło się z krwi, z krwi na krzyżu. Chrystus oddał życie, powstało Miłosierdzie Boże. I podobnie nasi bracia męczennicy z Pariacoto, Zbigniew i Michał, oddali swoje życie, przelewając krew. Ich miłosierdzie jest owocem i źródłem również miłosierdzia Bożego.
Oni tutaj są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas. Oni tutaj są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas.